Jakie niespodzianki czekają nas w nowych odcinkach Dziedzictwa? Pewne jest, że emocje osiągną apogeum. Ostatnie wydarzenia, a przede wszystkim stosunek Dogi do Ferita, sprawiają, że Selçuk w końcu zmienia zdanie o Fericie i pozwala Ayse zostać w Stambule. Co jeszcze wydarzy się w odcinkach od siedmiuset dwudziestu dwóch do siedmiuset dwudziestu ośmiu, które będą emitowane od dwudziestego do dwudziestego szóstego października? Dziedzictwo, odcinek siedemset dwadzieścia dwa, emisja dwudziestego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Ferit jest zmuszony spędzić noc w sypialni Ayse, choć, w przeciwieństwie do niej, wcale go to nie smuci. Po kolejnych zabawnych perypetiach Ayse w końcu udaje się wypuścić z domu Ferita niezauważonego przez Selçuka. Ayse robi wszystko, żeby Selçuk nie dowiedział się, że Ferit znów pojawił się w jej życiu. Nana bardzo się stara, żeby jej sen się nie spełnił. Jej dziwne zachowanie irytuje Yamana. Jest on jednak mile zaskoczony, gdy okazuje się, że tłumaczenie Nany jest dobre. Jednak zazdrosna Ainer niszczy tłumaczenie, co doprowadza do sprzeczki między Naną i Yamanem. Dziedzictwo, odcinek siedemset dwadzieścia trzy, emisja dwudziestego pierwszego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Korej zdradza Selçukowi, że Ayse i Ferit się spotykają. Ojciec kobiety ma do córki żal, że nie wyciągnęła lekcji z bolesnego doświadczenia z przeszłości. Ayse próbuje zapewnić ojca, że Ferit bardzo się zmienił, ten jednak jest nieugięty. Stawia jej ultimatum i każe córce wrócić do rodzinnego miasta Eskişehir. Nana ma sny, w których Yaman jest łagodny i romantyczny. Kobiecie bardzo podoba się ta wersja tyrana, przez co coraz częściej odpływa w świat fantazji. Jej rozkojarzenie z kolei niezwykle irytuje Yamana. Dziedzictwo, odcinek siedemset dwadzieścia cztery, emisja dwudziestego drugiego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Nana stara się całkowicie skupić na pracy i nie dopuszczać do siebie myśli o romantycznym Yamanie. Podczas sprawdzania tłumaczenia Nany Yaman i jego pracownik trafiają na wiersz. To i dziwne słowa Nany sprawiają, że Yaman nabiera przekonania, że w jej życiu jest jakiś mężczyzna. Tymczasem Nanę nawiedzają kolejne sny o Yamanie. Zaniepokojona swoim stanem postanawia zrobić wszystko, żeby nie zasnąć. Ferit bezskutecznie próbuje przekonać do siebie Selçuka, mężczyzna nie zamierza się ugiąć. Do tego nerwowa sytuacja bardzo źle wpływa na jego zdrowie. W trosce o ojca Ayse podejmuje decyzję o powrocie do rodzinnego miasta. Jej decyzja jest bardzo bolesna nie tylko dla niej, Ferita i Neze, ale również dla ich sąsiadki. Okazuje się, że kobieta nie tylko bardzo polubiła Dogę, ale zaczęła traktować ją jak własną córkę i nie wyobraża sobie rozstania z nią. Zdesperowana kobieta porywa dziewczynkę, gdy ta jest pod opieką dziadka. Selçuk jest załamany. Ayse, Ferit i pozostali rozpoczynają gorączkowe poszukiwania. Dziedzictwo, odcinek siedemset dwadzieścia pięć, emisja dwudziestego trzeciego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku.
Ayse jest zdruzgotana zaginięciem córki. Niczego nieświadoma Doga próbuje skontaktować się z mamą, jednak Sene jej to uniemożliwia. Kobieta podaje dziewczynce lek nasenny i pobiera jej krew, a następnie podrzuca zakrwawiony sweterek do kosza na śmieci w parku i informuje o tym policję. Ferit robi wszystko, by Ayse nie straciła nadziei na odnalezienie córki. Zachowanie przypadkowo spotkanej Sene wzbudza jego podejrzenia. Yaman i Nana zostają sami w rezydencji. Yamanowi zależy na szybkim zakończeniu kompletowania dokumentacji przetargowej, jednak niesforność i rozkojarzenie guwernantki sprawia, że stale coś mu w tym przeszkadza. Dziedzictwo, odcinek siedemset dwadzieścia sześć, emisja, dwudziestego czwartego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Ferit nie odpuszcza tropu Sene. Okazuje się, że straciła ona córkę, która była w wieku Dogi. Ferit i Ayse znajdują kolejne dowody świadczące o tym, że to ta kobieta stoi za zniknięciem dziewczynki. Gdy zyskują pewność, wchodzą do jej mieszkania, Sene grozi im bronią. Ferit bohatersko ratuje Dogę i Ayse, sam zostając ranny. Doga i Ferit trafiają do szpitala. Bliscy są szczęśliwi, że odzyskali dziewczynkę, a Ayse jest ogromnie wdzięczna Feritowi. Selçuk dowiaduje się, że to były zięć przez cały czas nie ustawał w poszukiwaniach i, ryzykując własne życie, uratował jego wnuczkę. Jednak nawet to nie zmiękcza jego serca. Nana znów gotuje. Jej zachowanie utwierdza Yamana w przekonaniu, że kobieta kogoś ma. Gdy próbuje przycisnąć Nanę i dowiedzieć się, z kim porównuje go Nana, kobieta kłamie, że chodzi o jej zmarłego brata. Nie mogąc poradzić sobie z uczuciami, Yaman wychodzi z domu. Dziedzictwo, odcinek siedemset dwadzieścia siedem, emisja, dwudziestego piątego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Ostatnie wydarzenia, a przede wszystkim stosunek Dogi do Ferita, sprawiają, że Selçuk w końcu zmienia zdanie o Fericie i pozwala Ayse zostać w Stambule. Podczas gdy wszyscy radują się z jego decyzji, Korej jest wściekły, że po raz kolejny nie udało mu się pozbyć rywala. Przygotowania dokumentów do przetargu dobiegają końca. Yaman dochodzi do wniosku, że był wobec Nany zbyt surowy, a w ramach zadośćuczynienia zamawia dla niej łuk i strzały. Gdy ukazuje się Nanie w zielonej marynarce podarowanej mu przez Ziję, takiej samej, jaką ma Yaman ze snów Nany, kobieta staje osłupiała. Emocje sprawiają, że dochodzi między nimi do kolejnej sprzeczki. Nana próbuje przekonać siebie, że Yaman ze snów nie ma nic wspólnego z tym prawdziwym i zamierza walczyć z szalejącymi w niej uczuciami. Dziedzictwo, odcinek siedemset dwadzieścia osiem, emisja, dwudziestego szóstego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku.
Ayse troskliwie opiekuje się Feritem w szpitalu. Gdy jest świadkiem próby uwiedzenia Ferita przez pielęgniarkę, nie potrafi ukryć zazdrości. Choć pragnie być z Feritem, raz po raz ożywają w niej wspomnienia o rzekomej zdradzie. Neze usiłuje przekonać siostrę, by szczerze porozmawiała z Feritem o ranach z przeszłości, ta jednak nie chce ich rozdrapywać. Nana nie wraca na noc do domu. Jej nieobecność sprawia, że Yaman nie może zasnąć. Mimo że nadal wypiera jednak swoje uczucia do guwernantki, on też zaczyna zachowywać się nieracjonalnie w obecności kobiety. O czym jest dziedzictwo? Zejer to porządna dziewczyna, która mieszka razem ze swoim ojcem Yusufem. Oboje wiodą skromne, uczciwe życie, ale przepełnione tęsknotą za starszą siostrą Zejer, Kewzer, która wyszła za mąż wbrew woli ojca i zerwała kontakt z rodziną. Chociaż kobieta weszła do bogatego rodu Kyrymły, jej również nie było pisane szczęśliwe życie. Wcześnie owdowiała, a zmożona chorobą, większość czasu spędza w łóżku pod wpływem silnych leków. Nie jest w stanie zajmować się swoim pięcioletnim synem, któremu, po swoim ojcu, nadała imię Yusuf. Opiekunem chłopca jest jego zimny i bezwzględny stryj Yaman. Pewnego dnia dochodzi do tragicznego w skutkach wypadku, w którym umiera Kewzer. Przed wydaniem ostatniego tchnienia prosi wezwaną do szpitala Zejer, by zabrała z rezydencji jej syna i zaopiekowała się nim. Yaman nie pojawia się na pogrzebie. Przyjmuje to, co się stało z właściwą sobie obojętnością i chłodem. Zejer wraz z ojcem są zrozpaczeni po śmierci Kewzer. Zejer postanawia wypełnić ostatnią wolę siostry i zabrać małego Yusufa z domu rodziny Kyrymły.